Jeśli miałeś zmienić twoje życie, co ci brakuje? Co byś zrobił, żeby twój świat był idealny?
Żeby zniknęły kłótnie.
Kłótnie?
Z mama i tata.
Nie, powiedz, jak masz na imię i ile masz lat?
Ja się nazywam Eliza i mam pięć lat.
Pięć lat.
pięć lat, no.
Czy jest coś, czego nie lubisz, kiedy robię?
Nie lubię jak... Jak, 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 się, jak, jak się denerwujesz.
No, śmiało, możesz powiedzieć, to jest... Mhm.
Mhm.
<laughs> A Eliza, kiedy jest ci ze mną najprzyjemniej?
Najprzyjemniej jest y, z tobą, jak chodzę za rękę i też.
Mhm.
I też najprzyjemniej jest z tobą, jak ty mnie bierzesz na ręce i robisz różne sztuczki.
Mhm. Mhm. Jest ci bardzo przyjemny?
No, no.
Tak? No nie wiedziałem. A powiedz mi, kochanie, co najbardziej lubisz, jak jestem w domu?
Na przykład z tobą grać w puzzle, oglądać Króla Lwa, oglądać z tobą mecze, przytulać się do ciebie i spać z tobą.
Mhm. No. Mhm. No. Mm. A czy, a czy istnieje coś, które po prostu nie, nie lubisz, nienawidzisz? No, chciałbyś, żeby tatuś tego nie robił.
Chodzi o tatusia, dlatego że nie pozwala wchodzić do tego pokoju.
A, do mojego studia, bo tutaj są, tutaj są bardzo cenne rzeczy. Kochanie, co sprawia, że czujesz się przy mnie spokojny?
Przy tobie spokojna?
Mm.
Jak ja jestem już obudzona, a to śpisz, to ja tak wchodzę, to ja otwieram tak sekretnie drzwi, idę do ciebie i, i ty tak znienacka mnie przytulasz.
Mhm. Mhm.
I wtedy mi jest tak najspokojniej z tobą.
Tak?
Ale po chwili wychodzę, bo ty mnie już tak zaczynasz tak przytulać, przytulać mocno, tak dusić. I tak mocno przytulać, bo mnie kochasz.
Bo, no bo ja czasami potrzebuję energii pozytywnej. <laughs> A powiedz mi, kochanie, co to znaczy kochać się? Co tatuś robi dla ciebie na przykład?
Na przykład można dać buziaczka w, w policzek, pójść na lody, na randkę z dzieckiem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie z dziewczyną, tylko z dzieckiem.
Mhm.
Kupić dziecku słodycza.
Okej.
Kwiaty dla dorosłych.
No.
I obiad, za który ty płacisz.
A obiad, za który ja płacę, okej. No to znaczy, że jak robicie to wszyscy, to...
I sushi.
I sushi, jak robicie to wszyscy, to znaczy, że na pewno kochacie.
A jak ktoś nie lubi sushi, to może makaron.
No.
Różne inne rzeczy można też.
No. To znaczy, że na pewno jak ktoś robi to, to znaczy, że na pewno cię kocha, co?
Mhm.
Dlaczego akurat rodzina jest tak ważna?
Rodzina jest ważna. To rodzina jest najważniejsza, bo rodzina się troszczy o siebie.
Aha, troszczy się o siebie, tak?
Tak.
Aha. Jeśli miałeś zmienić twoje życie teraz w domu, co ci brakuje? Co byś zrobił, żeby twój świat był idealny?
Nic.
Czego ci braknie?
Nic.
Nic?
Nic.
Twój świat jest idealny.
Mój świat jest idealny. Tylko chciałam, żeby zniknęły kłótnie.
Kłótnie?
Z mama i tata.
Tak?
Aha, kłótnie z mamą i tatą. Ale tak, to mój świat jest idealny.
Idealny.
Aha.
Czasami rodzice się kłócą, ale to jest, to, to, to jest źle, ale czasami zdarza się.
I jeszcze, żeby był...
Czy mogę prosić o jeden przytułek?
Dobra.
Mm.
Kocham cię.
Ja ciebie też.